Yo, cześć, siemanko, witajcie na moim kanale. E, dziś pokażę wam, na jakiej mapie będziemy grać jakby ja z Aleksem na przetrwaniu i takiego vloga dot- dotyczącego, powiem wam, nad e, następnymi odcinkami na moim kanale, więc e, wy oglądajcie. My będziemy grać o, na tej mapie już trochę rzeczy tak naprawdę pozbierałem, nic nie będę robił, tylko tak naprawdę gadał. Ale e, dzisiaj e, też będzie odcinek, ale to jest później, z, e, z Hide and Seeka. Mam nadzieję, że chowany wam się spodoba. Więc oczekujcie oczywiście po tym odcinku. Ale także będzie też e, z myślałem też o pokrótce też opowiem trochę, jak będę grał w Hide and Seeku, o trochę jak o Murder Mystery. Tylko że o Hide and Seeku będzie znacznie dłuższy e, niż, niż o ten, co teraz jest odcinek, więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie jak spłatka i dobrze. No, nam się generuje, generuje. Mhm, mhm. I napiszcie w komentarzu na przykład, czy wam, pod tym filmem oczywiście, powiem wam, jak pod Hide and Seekiem, co jakby zrobić pod tym odcinkiem. Czy wam się podoba seria z Minecraftu, bo jeżeli tak, to będzie dalej kontynuowana. Więc no. No dobra. Jesteśmy na takim oświecie. E, mieliśmy dokończyć budować dom dla Alexa. A tutaj sobie powyrastałem drzewa. Tam widzicie, zbudowałem ten. E, tutaj jest taka mini farma, tutaj jest mój dom. Ogólnie jesteśmy w wiosce. Tutaj są moje itemy, może nie są najlepsze, ale wystarczają. I tutaj jest mój konik. A właśnie, od razu możecie też w komentarzu napisać hashtag koń i jakieś imię damy dla tego konika, jakieś imię damy, więc hashtag koń i jakieś imię i na pewno każde imię sprawdzę, więc możecie pisać w komentarzu. I sztos. A jeżeli chcecie o Minecrafcie, to hashtag Minecraft, czy wam się podoba ta seria. I po, podczas vlogu to zależy w sumie od was, ten Minecraft, czy on będzie kontynuowany ten.
Dalej na tym kanale. Mam nadzieję, że tak, bo mi się dosyć podoba. Kurde. I myślę, że wam też się podoba. A, a tak poza tym to survivalowa będzie taka długa seria, że to łohoho, dłużej niż Brawl Stars, myślę. I, i sorry, że mnie przez dwa dni nie było, no ale... A, o, mięsko zombie. Zawsze się przyda, jak chcecie otłuc. Eee, sorry, że nie było odcinka. Odrobię to dziś jeszcze, więc dwa odcinki jutro. To więc też dwa odcinki oczywiście. I myślę, że Hide and Seeka i jutro właśnie będzie też z Murder Mystery. I myślę, że w niedzielę nagram sobie Survivala, może bez Alexa. Wyruszymy na pustynię szukając świątyni, więc myślę, że to też jest dobra sprawa. Więc możecie kliknąć łapeczkę w górę, żeby nie przegapić tego. Eee, a ja myślę, że to na tyle taki krótki i zapoznanie się światem, na którym będziemy grać. Eee, więc e, poczekajcie, zanim się pożegnam. Muszę coś zjeść przecież, co nie? Mam coś? Niby. Niby coś mam. I? Najedzony jestem? Ja nie zjadłem. A, dobra, już jestem, dobra. Jednak to trzeba dłużej. Odkładam sobie rzeczy, bo mi się na pewno później przydadzą. Wszystko sobie poodkładam. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia jeszcze dzisiaj. Obiecuję wam to spokojnie. Więc trzymajcie się. Cześć na Hide and Seeku. Dosyć długi odcinek będzie, myślę, że powyżej dziesięć minut piętnastu. Trzymajcie się. Cześć.